Cześć, jestem Damian. Dzisiejszą zajawką jest Raptoring. Zaraz wam opowiem, o co w tym wszystkim chodzi.
Dzisiejsze zadanie dla Damiana to chomik plus ringi. Na ruchomym bębnie przypominającym konstrukcję kołowrotek chomika należy przekładać ręka za ręką ciężar swojego ciała na kolejne szczebelki. Najtrudniejsza jest synchronizacja ruchu bębna z przenoszeniem swojej masy. Następną przeszkodą są ringi. Robimy wymach własnym ciałem i wykorzystując nabyty pęd i bezwładność chwytamy kolejne kółko. Największe wyzwanie stanowi utrzymanie ciężaru swojego ciała jedną ręką podczas zmiany pozycji oraz wyczucie momentu, w którym mamy wystarczający zasięg do chwycenia kolejnego ringa.
To, co przed chwilą wam pokazałem, to było jedne z zadań, które możemy wybrać w aplikacji Raptoring. Samych torów Raptoring w Polsce jest chyba dziewięć. My jesteśmy w Poznaniu, Jump Arena Grunwald. Wejście tutaj na sam tor Raptoring kosztuje dwanaście złotych za godzinę. I jak widać, możemy spędzić bardzo intensywny czas. Co ciekawe, nasz czas możemy wbić do aplikacji Raptoring i porównać go z innymi zawodnikami. Jest to bardzo ciekawa forma rywalizacji między zawodnikami z całego Po-, z całej Polski, nie tylko z naszego toru Raptoring. Dlatego emocje są warte, aby trenować i walczyć o to, by być co-, na coraz to wyższej pozycji. Poza samymi konkurencjami i rywalizacją między zawodnikami na, e, w zadaniach Raptoring, e, jest to super trening przed biegami przeszkodowymi, takimi jak Survivor Race. Myślę, że warto, warto przychodzić tutaj raz w miesiącu, może częściej, ponieważ nie ma nigdzie indziej tego typu przeszkód, na których możemy ćwiczyć siłę rąk, siłę chwytu oraz koordynację, ponieważ ja trenuję na co dzień siłowo, a wiele tych zadań wymaga ode mnie innych, innych umiejętności. Zamiast nudzić się w domu przed komputerem czy telewizorem, wpadnij na Raptoring, wbij swój czas i zmierzmy się.
Damian sobie na chwilę poszedł, bo go zakwasy męczą i powiedział, że on nie przebiegnie tego toru, że nie da rady. Ja spróbuję.
Są powody, dla których nie robię tego kanału sam.
No i dawaj. Ej, Miley, piłka ci spierdala.
Wejdę, wejdę górę. Jeśli chcecie więcej filmików z Jump Areny, to musicie zasubskrybować nasz kanał.